Tak się kończy Ewangelia według świętego Parcha. Alleluja, alleluja. Moi drodzy czanaiści, spotkaliśmy się dzisiaj tak tu, w tej przepięknej świątyni pod wezwaniem świętego Parchastyna, aby połączyć tego oto parcha z tą oto młodą, jakże piękną parchiną w nierozerwalny, sparchany związek. Czy ty, parchu Kruczodowski, bierzesz tę oto parcholkę za żonę?
Nie, nie, a ty?
Co?
Gówno!
Jeden zero.